Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siema, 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 witam wszystkich kolejnego dnia. Ja właśnie podjeżdżam już pod rampę numer 5, jesteśmy w Katowicach. Dokładnie to jesteśmy w miejscowości Czeladź przy Katowicach. Pod piątkę kazał mi podjechać, piątka jest zajęta, zaraz wrócę i mu najebie, no. Pod szóstkę podjadę. Nie wiem, dopytam zaraz, kurwa. Ale już się zaczęło, jeszcze się nie zaczęło, już się zaczyna. Także dzień będzie intensywny. Tygodnia środek. Najwięcej się dzieje. Otrzęsiny po weekendzie już mamy za sobą.
No i dobra, jest wyrównane, jest położona folia. Wiadomo, jeszcze ją trzeba będzie naciągnąć, przyczepić do ścian, żeby nie wpadała w beton. Tutaj nadmiar odciąć, bo trochę szersza. Tu sobie już nie widać tego sznurka, bo on czarny jest, ale sznurek sobie rozciągnąłem. Tu go ustawiłem na moje 0, czyli podłogę, a tam go ustawiłem na minus 2 centymetry. I teraz tak, ustawiłem go w środku pomieszczenia, plus jeszcze 4,5 cm, bo kratka ma 9. Czyli ten sznurek będzie mi wyznaczał jedną krawędź spływu, prawda? Zaraz rozebrałem sobie jakąś masę, znaczy jakąś. Cement mam, piach i ten. I zaraz coś ulepimy. Tu jeszcze musiałem od tego odsłonić folię i trochę podebrać piachu, bo było tak na styk z tym, ze sznurkiem. To ma jakieś 10 cm wysokości i podłogę ustaliłem na 10, czyli żebym miał jakiś zapas, żeby na jakiejś masie to leżało, to musiałem pod tego szpadelkiem dosłownie na środku zrobić takiego irokeza głębszego pod folią. No i teraz to obsadzę. No i powinno być git. Będzie ciężko we dwóch wylać, tak żeby to ładnie ładnie to zaciągnąć. Tym bardziej, że nie bardzo mamy czym, mamy tylko łatę wibracyjną.
No ale coś się wymyśli, coś się poradzi. Trzeba będzie później zabezpieczyć jeszcze te kratki, okleić ładnie, ale to już jak będą obsadzone i wystygną. Zaraz zobaczę jeszcze, w którą stronę się składają, żeby nie zaciekały i lecimy z tematem.
Dobra, byłem zapytać się, to jest ta rampa piąta. Busem tam podjechał, on mi mówi, że oni są pojebani ogólnie, że on tu od pół do drugiej siedzi i kazali mu z 59 podjechać jeszcze pod piątkę, po trzy palety jakieś. I mówi, że końca nie widać, ale że zmiana się teraz zmienia i że chwilę trzeba będzie po prostu podczekać i powinno jakoś to ruszyć. No to i tak robimy. A za ten czas idę sobie windę otworzę, bo i tak pod rampę muszę ją wepchać tam w dół. To wycyrklujemy już teraz, żeby ten zobaczy, jak ta paka wygląda, bo po tych drzewkach, co wiozłem, to jest jakaś tragedia. Najgorzej, że te drzewka to na jakiejś glinie. Ja to kurwa wziąłem ten. A może sobie pasy pozakładam. Tak. Pozakładam sobie pasy, bo nie mam co z nimi zrobić i tak. A tutaj mają mi ładować 22 palety. No, patrzcie. Patrzcie, jak to wygląda. Bagno. My tu robimy bagno. No kurwa, nie da się tego doczyścić. To jest taki śluz, to jest glina, no glina. I ja to już zamiatałem, a to się ciągnie tylko po tym. No ale finalnie jakoś to wygląda. Jeszcze wezmę szczotę, trochę ściągnę, bo zakładam sobie pasy na boki tutaj. No bo ja nie mam co z tym zrobić teraz. No co ja z tym zrobię? Nie mam skrzynek, nie mam skrzynek. Ani skrzynek nie mam nawet. No ja już jestem pod rampą. Winda weszła pod spód. Pasy już mam poprzerzucane. Ogólnie zmiotłem jeszcze raz. Te wszystkie klamry wiszą na tym. Już mam porządek z powrotem. Ale muszę tutaj ich ostrzec, żeby mi czasem się wózkiem widłowym nie chcieli wjechać. Ale tylko że elektrycznym paleciakiem ewentualnie. Bo będzie bida. Dobra, zaczęli ładować. Byłem tam właśnie u tego chłopaka. No bo tutaj jest zawsze ten problem, ta połóweczka górna się zamyka. Znaczy ona się otwiera w sumie. Na zasadzie takiej rzeczy, żeby wypchnąć i ten płaskownik zabezpieczyć ten sworzeń. I ja nie mogę tego zrobić wcześniej, zanim dojadę pod rampę, bo ona odstaje na 70 cm od tego, od krawędzi paki i jebnąłbym w drzwi im.
I oni muszą to robić sami. No to raz mi się zdarzyło, że koleś się zbulwersował, że on ma coś takiego w ogóle zrobić i kazał mi przyjść na magazyn. A to wiecie, kurwa, wielka hala logistyczna, nie tam jakimś pipidówku, kurwa. Ja mówię, no, że idę tam do ochrony. Ochrona gdzieś mnie prowadzi, tam musieli spisać. Tutaj kask mi kamizelkę dali, kurwa, przeprowadzili. Mówi, sam nie mogę, muszą iść ze mną. I w ogóle stał tam koło mnie ten ochroniarz. Ja poniosłem ten, zabezpieczyłem. I mówię, no już. Jak to już? To po to pan tu przyszedł? Mówię, no tak, bo w magazynie sobie nie mógł poradzić. Dobra, chodź pan. I z powrotem mnie wyprowadzili tymi korytarzami, kurwa. Także taka komedia troszeczkę wynikła. A jeszcze mało tego, jeszcze mi jednej palety nie załadował wtedy. Miał 16, załadował 15. I na rozładunku się dopiero okazało, co najlepsze. Ale bywa. Bywa i tak. Jesteśmy pod Katowicami, jedziemy pod Nowy Sącz.
BYD Total Lease. Technologie przyszłości są w Twoim zasięgu. Superhybrydy BYD dostępne są już od 1460 zł netto miesięcznie z serwisem i pakietem ubezpieczeń w racie. Bez obowiązku wykupu na koniec umowy. Szczegóły na byd.com i u autoryzowanych dealerów.
A kuku!
No i co powiesz o nowych fotelach, co? Ej. Patrzcie, mamy to włożone dwa fotele, to właśnie na tej całej ramce się trzymają, to po prostu na te haki włożone. No i co powiesz? A chyba spodobał mu się, coś tak czuję. Dobre? Dobre będą, nie? Wiedziałem, że ci się spodobają. O. Wiecie, no, musi ekspert sprawdzić, bo bez tego to wiecie, no, co ja bym zrobił. Tamten tak samo ramka, jak i ten. Tutaj później, jak już będzie Grzesiek, jak się ustali, jak już będą też pedały zamontowane, to się ustali po prostu odległość od kierownicy, jak to wszystko będzie wyglądać. I po prostu wtedy da się wiertło się przewierci na to miejsce, gdzie to ma być. Tu się da tylko takie jakieś podkładki minimalne, gumowe, żeby to też usztywniło, ale będzie ok, bo będzie się trzymało na całych tych, więc ciężar nie będzie tylko w punktach, tylko na całości. Garfield mówi, że może być, więc czyli może być. Jedna, pokażę drugą stronę. No i są eleganckie. I co? Pedały na pewno. Teraz będzie można już niedługo coś napróbować. Tutaj konsola to chyba tutaj coś na boku, po prostu trzeba coś fajnego wykombinować. Tutaj będzie trochę pewnie zasłonięte, ale to zobaczymy, jak to później wyjdzie.
Teraz jest trochę już ciemno. Nie wiem, czy da radę jeszcze coś popróbować z Audi wyciągnąć. Jak to w ogóle to tam wszystko jest umocowane. Ajajajajajajajaj. <clears throat> Hamulec to jest do <clears throat> tej całej ramki chyba przyczepiony. <clears throat> My musimy to wziąć, a i tak damy na pompkę po prostu chyba od 60. Zwykły po prostu hamulec. I będzie on podłączony tylko na przód. Tył będzie na łapie podłączony. I będzie jeszcze ręczny chyba. Nie wiem, wiecie, tylko wystarczy linki podłączyć, więc szkoda by tego nie zrobić. Nie? No weź. No, także już na pewno jest coraz bliżej. Hamulce. Tutaj ten teraz całe połączenie, dyferencjał. Jak byłyby turbiny, to tak już naprawdę, jak już im pedały byłyby połączone, to tak na sucho można już nawet by się przejechać. Bo wiecie, jeszcze nie będzie zegarów, trzeba to wszystko popodłączać, ale to jeszcze chłopaki z Audi Elements tutaj dużo będą się zajmować, więc będzie już wtedy już będzie ciekawie, ale na chwilę, na szybko to tak dałoby radę, tylko też musiałaby być elektronika podłączona. Po prostu wiecie, po prostu jak to jest po prostu, no i po prostu co ja tutaj mogę więcej po prostu powiedzieć, po prostu wiecie o co po prostu chodzi, nie? Po prostu. Nie po prostu i po prostu. O, no po prostu tak to po prostu jest, no po prostu. Jest trochę ciemno, ja już wziąłem tutaj przedłużacz, zaraz będę brał lampę, już mniejszą, tam patrzyłem. To jedną śrubkę widzę, żeby odkręcić resztę, to tam trzeba będzie się domyślić. Ale chciałem wam pokazać, że są bardzo wygodne fotele.
I jak tam? Prosto? Pod sznurek to musi być prosto. <clears throat> No, to, tak jak mówiłem, spadek jest symboliczny, tak jak sobie zażyczył inwestor, także wiecie, jest obsadzony na suchy beton, znaczy suchy, z mokrym piachem robiony, to on też będzie, ma tam wilgoci. Tu jeszcze dorobię sobie, żeby trochę wyżej obsypać z jednej, z drugiej strony. Tu już jest tak przyklepany ładnie. Zawilgocę go, no i do jutra będzie ten, do jutra będzie git. Tak zostawię z połowy wysokości tego spływu, żeby Żeby beton do tego doszedł. No i trzeba będzie dobrze zakleić. Tak się zastanawiałem nawet, czy nie dać takich pasków styropianu tak trochę wyżej, żeby na pewno beton nie wpłynął na ten do kratki. A jakby był nawet ciut wyżej nad kratką, no to przez beton może się przelać, aby nie był na kratce, żeby nie trzeba było odkuwać tego później, nie? Bo spadek będzie w tą stronę, to beton będzie chciał tutaj płynąć, nie? <coughs> A wiecie, jakbym coś sobie trochę podwyższył, tylko bym wiedział dokąd. No coś wymyślę jeszcze. No dobra, mam obsadzone, zlane wodą suchy beton, żeby sobie złapał do jutra. Znaczy suchy beton. Ja tak zrobiłem, kurde, taki mocny dosyć, że ja wiem, ze dwie części piachu, część cementu. Jakoś mniej więcej tak. Także to naprawdę będzie mocne. I jak złapię, to będzie dobrze trzymać. Polałem wodą, jakieś pierwsze testy spływu. No woda ma tendencję, żeby płynąć bardziej w tamtą stronę niż w tą. Nie no, w tą to w ogóle. Nie no, spływa w tamtą stronę, dobrze. Może nie będzie jakoś tam wodospad z niej, bo bardzo mały spadek, ale odpływa w tamtą stronę, tak jak było założenie. Także będzie odprowadzać. Tutaj kratka wychodzi aż poza, gdzie będzie brama, mniej więcej tutaj. Tu będzie brama, to jeszcze tyle kratki wystaje. Będzie na tym. Tutaj w betonie przed pomieszczeniem. Beton będzie wyciągnięty aż tam hen, hen daleko. Także wiecie, wszystko musi się zazębić. To niecierpliwy, kurde, dzieciak.
Żeby wiązki trochę.
Nie mógł odkręcić, to juziem, juziem, juziem.
No właśnie nie można tego odkręcić.
Wszystko juziem. <laughs>
Oj, Bobie, Bobie. I pa, jaki teraz będzie ładny dostęp.
Dobry blacharz z ciebie by był.
O, człowieku. A, czekaj, a, no to przesunę. Szybciej. O, elegancko. Teraz to ja mogę odkręcić.
No widzisz? Od razu powinni taki zrobić, nie?
No ta płyta powinna być odkręcana, ona jest na zgrzewie. No to debil to zaprojektował, debil to rozkręca, wszystko w porządku i będzie dobrze.
No. Wszystko się zgadza.
Otóż to. Dobra, tutaj mamy Boba obserwuje Boba. Czekaj, gdzie ja położyłem latarkę? Tu położyłem. Na dziś ja już kończę.
Jutro trzeba będzie się tym zająć. Wyjąłem całą tutaj te umocowanie pod pedały. Tutaj zadzwoniłem do Audi Elements, to podpowiedzieli, to szybciej by uszło, bo oj, bym się mordował pewnie ze 2 godziny. Jak widzieliście, musiałem trochę nawet młotem postukać, bo nic nie pasowało. Oryginalnie to jest przykręcone o tutaj tak. Ale niestety nie da rady, bo nie ma miejsca. Dlatego o na tą śrubę tu mniej więcej pasuje i dół będę musiał dopasować, ale to jutro. Tutaj jeszcze idzie czujnik do skrzyni biegów, żeby miał sygnał, że jest hamulec tak jakby wciśnięty. I najpierw to będę umocowywał i później będę wiedział, gdzie wywiercić w razie co otwór na pompkę, bo nie będę dawał tego całego z Audi, bo za dużo miejsca zajmuje ta cała pucha. Ona gdzieś o tyle ma, a jeszcze zbiór nie ma miejsca. Po prostu zwykłą się da, może jakąś taką fajną, albo od 60, albo od czegoś, no nie wiem, nie wiem. Po prostu wiecie, po prostu tutaj trzeba po prostu dużo po prostu rzeczy jeszcze po prostu zrobić, ale po prostu może być to też nie takie trudne, ale po prostu trzeba się za to wziąć i po prostu wiecie, o co chodzi po prostu, także po prostu na razie.
Dobra, jadymy. Jesteśmy w centrum potężnego Sosnowca w tej chwili. Kurwa, powiem wam, że tu życie jest. Tu są normalnie ludzie na ulicy, kurwa. Ja myślałem, że tutaj dechy są pozabijane w oknach. To ja nie wiem, czemu oni się tak z Sosnowca śmieją. To normalnie metropolia, kurwa. Nie ma co się śmiać. Jest dobrze. Jest dobrze, nie ma biedy, nie ma biedy. Czuć pieniądz, kurwa, tutaj. No, dojechałem na miejsce spoczynku swojego dzisiejszego wieczornego. Nie przekraczam dzisiaj jedenastki. O, jedenastki. 13 godzin pracy nie przekraczam, czyli nie przedłużam. Tak, żeby jeszcze można było w tym tygodniu powalczyć. Mam 69 km do celu. Jesteśmy na BP, na McDonaldzie, ale nie będę chyba korzystał z tego przybytku. Idę zjeść kolację na BP. Tam można sobie flaczki, ciepłą zupkę. Ostatnio gdzieś mi to bardziej smakuje. Kurwa, nie ma gdzie stanąć. Ajajaj, myślałem, że jest wolne, ale się wyłoniła tam jakaś solówka. Dobra, pierdolę, to przytulam się tutaj. Się nie będę cackał. Się nie ma co cackać. No, tam było miejsce, widzę, tamten wjeżdża. No, ale będzie mi bliżej pójść do CPN-u. CPN w ogóle, co to jest za sformułowanie? CPN. CPN-y to były za komuny. Teraz to są stacje paliwowe. Gdzie to jest? O Boże, muszę się wyprostować.
Jeszcze nie gasimy. Nie sprawdzałem wody w ogóle w chłodnicy. Samochód jest upierdolony całkowicie. Syf jak cholera. Zobaczcie. Z żółtych światełek zostało jedno ostatnie. Wszystko świeci. One po prostu są za słabe. Wymiękają. Te żarówki się biją, nie biją, tylko palą. Albo je rozłącza. Nie wiem, ten kabelek się coś ten odłącza od tego rozbłysknika. Będziemy musieli założyć te zwykłe cytrynki takie prostokątne. One są do tego najbardziej wskazane. Ale jest ok. Także kolejny dzień za nami. Jutro będzie bardziej intensywnie. Mam do rozładowania całą pakę palet po sam dach, po same drzwi i wszystko będę z wózka, kurwa, targał z windą, bo mi, kurwa, spedytor chce mnie zajechać. On myśli, że ja taki cienias jestem, kurwa. Ja mogę same takie robić, kurwa, nie ma miękkiej gry. Także mnie się zajebać nie da, kurwa. No i ja już jestem dzisiaj po robocie. Tachograf jest zakończony. Ja jestem w kabince swojej i chciałem was zaprosić jako moich takich serdecznych przyjaciół do mnie, do mojego skromnego lokum. Tutaj pokazać wam, jak mieszkam. Takie wejście na chatę, wjazd na chatę, można by powiedzieć. Zobaczcie, proszę bardzo. Sztafeta 3x100 dzisiaj. Poduszeczki sobie kładę tutaj. I tak wygląda moja kabinka. Powiem wam, polubiłem tą midlumkę bardzo. To jest dla mnie najbardziej pożądany samochód do jazdy, dla mnie, bo jest tak mała, 6 ton ładowności, czyli tam nie ładujemy cholera wie czego. Ma windę, dzięki czemu mogę sobie na niej wjeżdżać, wyjeżdżać, jest niska na małych kołach, nie trzeba skakać z góry, wiecie, z naczepy. Ja przez to sobie kolano rozwaliłem, bo gdzieś przez te skoki, skoki, skoki i nagle tutaj gdzieś miałem ból taki, że do samochodu nie mogłem wejść, już mi się dogoi. Pomału na szczęście. Łóżko mam wielkie, na pół kabiny. Tak to mniej więcej wygląda. Jak się rozłoży, to jest na pół kabiny. Także tam o, miotam się, miotam i wyłączyłem. Tak jak tam jest fotel. Tam śmieci mam, nie patrzcie, sobie zrzucam zawsze. Ale przez okno przynajmniej nie wypierdalam, nie? Gdzieś tam sobie zawinę zawsze pod śmietnik i opróżniam. Tam klapeczki leżą, jakby mi się siku chciało w nocy, to sobie klapeczki zamykam, zakładam i czmykam sobie tam tymi drzwiami. Bo ten fotel składa się całym oparciem kierowcy i na niego kładzie się łóżko, nie? No i tak to wygląda, zasłonki zasłonięte, trochę prywatności. Webasto grzeje. No i tak się żyje. Takie życie. Może wygląda ciężko, ale nie jest źle wcale.
Wcale nie jest źle. No i lubię tą swoją midlumeczkę, kurwa. No, jedynie co kabina mogłaby być wyższa, no ale wiecie, no siadać siadam. Z wyprostowaną głową. No nie będę stał, no nie będę tańczył po prostu w kabinie. W Skanii to można stanąć i można tańczyć tak naprawdę. Tym się różni, bo niewiele więcej jest różnicy, tylko o wysokość chodzi. Ale jak można siąść, tam mogę sobie nogi, kurwa, spuścić. Tutaj sobie chowam tą półeczkę całą, mam więcej miejsca wtedy tam na ten. No nie wiem, ja jestem zadowolony, ona ma swoje wady, ale tak jak ja, może dlatego ją lubię, bo nikt nie jest doskonały.
Cześć widzowie, wtorkowe podsumowanie, więc zaczynamy od Midlumy El Bordo. Załadował się w Żyrardowie rano, jeszcze rano robił podlot z Nadarzyna do Żyrardowa. Pierwsze miejsce załadunku Żyrardów, drugie miejsce załadunku Opoczno i te towary z tych obydwu miejsc do Dzierżoniowa wiózł. Kolejne auto to będzie Tygrys szwagra. Więc tak, rozładował rano ekogroszek i pojechał do Włocławka na załadunek. Tam mieliśmy ładować jakiś granulat, ale była taka kolejka na tej firmie z 15 samochodów i jeden samochód ładowali z 2 godziny. Więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tam czekać i znalazłem drugi ładunek. Tam spod Włocławka było chyba z 4 dychy podlotu. I z tym pojechaliśmy tutaj na Jastrzębie Zdrój. Kolejne auto to będzie Scania i Damian. On rano też zdejmował ten ekogroszek w tym samym miejscu. Później miał załadunek w Brześciu Kujawskim i z tym dostawa na środę rano do Tomaszowa Lubelskiego. Kolejne auto to Premiuma z zieloną plandeką. Rano był rozładunek w Olsztynie, załadunek w Działdowie i dostawa na środę rano do Czechowice-Dziedzice. Kolejne auto to Grzesio ze swoją midlumką, z windą. On rano zdejmował towar w Krakowie, później załadunek w Czeladzi i rozładunek tam pod Nowym Sączem na środę rano. On ładował tam jakieś 22 palety i to był ładunek z windą i paleciakiem, czyli Grzesiu musiał się trochę napracować tego dnia i jutro rano też będzie czekał go chyba ręczny rozładunek tego. I jeśli chodzi o kilometry, no to wygląda to następująco. Midluma El Bordo 430, Tygrys 410, Scania 529, Premiuma z zieloną plandeką 560, Grzesiu 270. Do jutra widzowie, pozdrawiam.
Wy słyszeliście o portalu ogłoszeniowym Elbordo?
Już ponad 40 tysięcy osób nam zaufało. Teraz pytanie do ciebie. Dołączysz?
Dawajcie z nami.
elbordo.pl.